Trzeci odcinek pamiętnika o moim udziale w ruchu Solidarności. Przejście na etat do Solidarności przed jej wątpliwą jeszcze legalizacją stanowiło akt bohaterstwa, <laughs> o który nie tylko nikt, ale i ja sama bym siebie nie posądziła. Trudno się więc było dziwić podejrzeniom, że działam pod parasolem ochronnym bezpieki, biorąc zwłaszcza pod uwagę fakt, że obracałam się w szczególnie inwigilowanym środowisku. To nie było to samo, co wpisanie się do związku, pozostając w swoim miejscu pracy. Chociaż i to w tym czasie wymagało odwagi, gdyż wiązało się z utratą świadczeń socjalnych oraz szykanami ze strony pracodawców. I odczuwałam wręcz grozę ryzykowania życiem. Postanowiłam jednak je poświęcić. Nie udało mi się stworzenie szczęśliwej rodziny, chociaż tak bardzo mi na tym zależało. Cóż zatem mogłam uczynić dla syna i najbliższych, <laughs> ba, dla wszystkich rodaków, a zwłaszcza dla siebie samej. Znalazłam wreszcie spełnienie pragnienia miłości. Znalazłam je w urzeczywistnianiu siebie w narodowej wspólnocie. <laughs> Pracując w Dzienniku Zachodnim, stanowiłam jedynie narzędzie cudzych interesów. A choć cierpiałam z powodu miażdżących pogróżek i szykan bezpieki, tudzież przerastających siły trudów, to jednak przepełniała mnie radość, że zdobyłam się na ten krok. Nareszcie mogłam być sobą, mówić i pisać to, co czułam i tak, jak myślałam. Nie musiałam wiecznie gryźć się w język, by nie zdradzać swoich poglądów. Oszołomiona nadzieją bezkrwawego odzyskania niepodległości przez ojczyznę, cieszyłam się, że wreszcie udało mi się znaleźć właściwą drogę, która stanowiła wyzwanie do nadziei dla mnie i dla wszystkich Polaków. Wspólnotowe spełnianie się w przekształcaniu rzeczywistości. Zafascynowana byłam przywódcą strajkowym w Hucie Katowice, który był przewodniczącym Międzyzakładowego Komitetu Założycielskiego Solidarności, Andrzejem Rozpłochowskim.
Po podpisaniu porozumienia z władzami wywalczył on wkładkę w gazecie zakładowej Głos Huty Katowice, której redagowanie mnie powierzył. Był to mój chrzest bojowy w prasie związku.